Dziś cofniemy się do lat świetności gumy Turbo, czyli do tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego roku, a naszym wehikułem będzie czasopismo Kobieta i Życie, z którego dowiemy się, czy lepiej spać razem, czy osobno. Roman, inżynier, lat pięćdziesiąt dwa, trochę długie, więc pozwolę sobie zacytować The Best of Roman pięć siedem. Ależ osobno. To oczywiste. Przecież to takie niemiłe, gdy ktoś komuś dmucha kompozycją zapachową śledzika ze Smirnoffem. Inny przypadek. Osoba płci odmiennej, z którą nawiązujemy ścisłe kontakty ekonomiczne, haha, używa na przykład perfum Lanvina. Nasza marynarka, koszula, a może i cała nasza osobowość przesiąkła tym zapachem. Kładziemy się do łóżka z żoną i cóż za dysonans z produktami Poleny. Ukochana towarzyszka może poczuć się niedowartościowana i zażąda ofiarowania jej wymienionego Lanvina. To mój ulubiony sześćdziesięcioletni Kazimierz, magister ekonomii i głos rozsądku. Jak wam nie wstyd o takie głupstwa pytać w tak ważnych dla narodu czasach?
Pilne.